Cześć, witajcie. Jak widzicie, na dzisiaj znowu wzór na skarpetki, ale nie tylko na skarpetki. To znaczy nie tylko na dzierganie na 5 drutach, na okrągło. Ten wzór możecie również użyć na 2 druty. Jeżeli nie potraficie na okrągłych drutach robić, czy na 5, to możecie to również użyć, ten wzór, na 2 drutach. Jest bardzo, bardzo łatwy. Ja tutaj zaznaczyłam w tym wzorze, co prawda, te parzyste okrążenia. Pamiętajcie, ja mówię w tej chwili o okrążeniach, to znaczy okrążenia, jeżeli robicie na 5 drutach, czy na drutach z żyłką, ale tak jak czapki na przykład, zamknięty obwód. To w tych drugich okrążeniach pokazałam tutaj również, jak te drugie okrążenia przerabiać. Jeżeli będziecie robili na 2 drutach, to te rzędy, ja teraz mówię o rzędach, rzędy mamy w drutach, w robótkach, które robimy na 2 drutach. A więc, jeżeli robicie na 2 drutach, to macie drugi rząd, czwarty, szósty i ósmy. Rzędy parzyste przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. To znaczy, tam gdzie robimy lewe oczka, to w parzystych rzędach one będą schodziły z drutu jako prawe oczka i tak też je przerabiamy. To są lewe, te czarne. Natomiast te niebieskie, które mam tutaj zaznaczone w nieparzystych rzędach czy okrążeniach, <clears throat> przepraszam, te niebieskie to są prawe oczka i one nam zejdą z drutu w parzystych rzędach, nie okrążeniach. One nam zejdą z drutu, schodzą z drutu jako lewe oczka. I tak też je przerabiamy, żeby one później wyszły w kolejnym rzędzie jako prawe. Tutaj mamy narzuty na zielono. Narzuty w okrążeniach przerabiamy na prawo, wbijając się pod przednią ściankę. Dwa oczka razem ze skłonem na lewo przeciągnięte.
W parzystych okrążeniach przerabiamy na prawo. 6 oczek lewych w parzystych okrążeniach przerabiamy na lewo. To jest ten szkic tutaj jest na okrążenia, to znaczy na 5 drutów, czy na zamknięte, robione na żyłce, zamknięty, no naokoło robienie. Tu mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, to znaczy one mają skłon na prawo również, to jest ten skłon, który tutaj widzicie. One się w prawą stronę skłaniają, a te się skłaniają, widzicie, w lewą stronę. I te wbijamy się pod przednią ściankę, przeciągamy włóczkę i robimy dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Te zielone są narzuty i tak dalej. Wydaje mi się, że chyba nic więcej nie muszę do tego dodać. To jest, tak jak powiedziałam, ten szkic z rzędami nieparzystymi i parzystymi, nie rzędami, przepraszam, okrążeniami. To jest szkic do robienia, do dziergania na 5 drutach albo na okrągło. Robiąc na dwóch drutach, całkiem króciutko powiem jeszcze, przerabiacie parzyste rzędy, tak jak oczka schodzą z drutu. Wzór jest bardzo łatwy. Ja będę Wam pokazywała dwa, popatrzcie, ja już tą drugą skarpetkę tak daleko zrobiłam, że się aż poplątałam. Już tak daleko zrobiłam, że w tej chwili jestem na stopie. Ja tutaj na górze mam 4 raporty, natomiast tu zrobiłam, poczekajcie, 2, 4, tu zrobiłam 5 chyba, 2, 4, 5. 5 raportów jest na stopie. I ja oczywiście stopę robiłam tylko 2 raporty na wierzchnią część stopy, podeszwę robię na gładko. I w tej chwili mam już 3 raporty. Teraz jeszcze zostały mi 2. Jeden będę robiła z Wami, to znaczy 2 druty będę robiła z Wami, 2 raporty na szerokość i jeden raport na wysokość. Na wysokość mamy 8 okrążeń. Dziewiąty rozpoczynamy znowu od pierwszego. Pierwszy drut, pierwszy raport. My nie mamy... A, pamiętajcie, jeszcze jedno chciałam Wam dodać, że Jeżeli będziecie robili na dwóch drutach, to pamiętajcie, żeby liczba oczek podzielna będzie wtedy przez 12 plus 2 oczka brzegowe. Na pięciu drutach nie mamy oczek brzegowych, czy na drutach z żyłką na okrągło do robienia nie mamy oczek brzegowych. Więc do tej liczby 12 oczek dodajecie jeszcze dwa oczka brzegowe. Rozpoczynamy pierwsze okrążenie. Pierwsze oczko to jest na niebiesko, jest oczko prawe. Następnie mamy jeden narzut. Jedno oczko zdejmujemy, przenosimy je z lewego na prawy drut, nie przerabiamy. Kolejne oczko przerabiamy na prawo. To zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Następnie mamy na czarno zaznaczonych 6 oczek lewych, przepraszam. Trzecie, czwarte, piąte i szóste. Na czerwono mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Wbijamy się pod przednie ścianki kolejnych dwóch oczek, które są na lewym drucie. Przeciągamy włóczkę i robimy dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Robimy narzut, ten na zielono i niebieski jest oczko białe, prawe. Drugi raport, jedno prawe, narzut, jedno zdejmujemy, nie przerabiamy, kolejne przerabiamy, to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Następnie mamy 6 lewych oczek, to są te, które są zaznaczone na czarno kreseczkami. 5, 2, 4, 5, 6. Następnie mamy na czerwono dwa oczka razem ze skłonem na prawo, jeden narzut i jedno oczko prawe. Ja teraz robię dwa druty mojej podeszwy całkiem gładko. Później drugie okrążenie zrobicie tak, jak pokazane jest na szkicu, tak jak one schodzą z drutu i spotkamy się w trzecim okrążeniu. Jesteśmy w trzecim okrążeniu i mamy jako pierwsze dwa oczka prawe. To są te na niebiesko zaznaczone. Następnie mamy jeden narzut i popatrzcie, teraz mamy na lewym drucie, schodzi nam jedno oczko jako prawe z drutu, drugie jako lewe. Pierwsze oczko wbijamy się pod przednią ściankę, zdejmujemy, przenosimy z lewego na prawy drut. Następnie to oczko, które schodzi nam tutaj na lewym drucie jako lewe oczko, wbijamy się pod tylnią ściankę, przerabiamy i przeciągamy to zdjęte nieprzerobione nad tym przerobionym. My to jeszcze raz zrobimy i tak róbcie dalej. 4 oczka lewe, I teraz mamy na czerwono zaznaczone, tu jedno lewe schodzi, tu jedno prawe schodzi. Te dwa oczka wbijamy się pod ich przednie ścianki i przeciągamy włóczkę i robimy dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Jeden narzut i dwa oczka prawe. To był pierwszy drut. Na drugim drucie robimy to samo. Trzecie okrążenie to jest dwa oczka prawe, jeden narzut. I zobaczcie, znowu mamy jedno oczko nam schodzi na lewym drucie jako prawe, drugie jako lewe. A więc to prawe zdejmujemy, to lewe przerabiamy na prawo, wbijając się pod tylnią ściankę. Teraz to pierwsze nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Cztery lewe oczka. I kolejne dwa oczka przerabiamy razem ze skłonem na prawo, wbijając się pod ich przednie ścianki. Robimy jeden narzut i dwa oczka prawe. Wszystkie druty robicie w ten sam sposób, jeżeli jesteście tutaj na początku. Następnie czwarte okrążenie, tak jak jest na szkicu zaznaczone, i piąte okrążenie spotkamy się znowu. Jesteśmy w piątym okrążeniu. Na początku mamy trzy oczka na prawo. To są te na niebiesko zaznaczone. Kolejny jest narzut. I znowu popatrzcie, ponieważ w tej chwili, jak spojrzycie na ten szkic i na piąty rząd, teraz nie będą cztery oczka lewe, tylko dwa. A więc jedno musimy przerobić z tym pierwszym razem. A więc jedno zdejmujemy, to drugie, które tu schodzi jako lewe, wbijamy się pod tylnią ściankę i przeciągamy włóczkę i to nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. I teraz mamy po środku tylko dwa lewe oczka. I znowu dwa razem, to są te na czerwono zaznaczone, ale ze skłonem na prawo. Wbijamy się pod przednie ścianki tych dwóch oczek, robimy narzut i trzy oczka na prawo. To był pierwszy drut, drugi robimy w ten sam sposób, to znaczy robimy trzy oczka prawe, narzut, jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy, to zdjęte nieprzerobione przyciągamy nad tym przerobionym. Dwa lewe, na czerwono mamy dwa razem ze skłonem na prawo, a więc wbijamy się pod przednie ścianki, robimy jeden narzut i na koniec mamy trzy oczka prawe. I w taki sposób przerabiacie każdy drut. Ja teraz robię gładko, ponieważ podeszwę robię bez wzoru.
No i doszliśmy do ostatniego, właściwie przedostatniego okrążenia, bo to ósme będziemy, przerabiacie wszystkie oczka na prawo, na okrągło, jeżeli robicie. I rozpoczynamy siódme okrążenie i tam mamy jako pierwsze 4 oczka prawe. To są te na niebiesko zaznaczone. 4. Jeden narzut, jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo. To zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, to są te na czerwono, narzut i 4 oczka prawe. Kolejny drut, to samo. 4 prawe, 2, 3 i 4. Narzut, jedno zdjąć, drugie przerobić, to zdjęte przeciągnąć nad tym przerobionym. 2 ze skłonem na prawo, narzut i 4 prawe. I ja robię moje dwa kolejne druty, podeszwę całkiem gładko samymi oczkami prawymi. Zobaczcie, jesteśmy gotowi. Ja jeszcze muszę jeden raport zrobić dodatkowo, bo na stopie mam 5 raportów. Więc muszę jeszcze jeden raport zrobić i później już będę robiła czubek na palce. Robiłam to wzorem ściągaczowym, tak samo jak piętę i tutaj 2 na 2. To wszystko. Tak jak powiedziałam, ten szkic możecie sobie albo przepisać, albo prześlę Wam go. To już tylko zależy od Was. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę i za odwiedziny. Do usłyszenia w kolejnym moim wideo. Na razie, cześć.